Każda broń to jest kawałek historii. Tą na przykład pierwszy raz przebiłem czaszkę. Tą pierwszy raz sobie nabiłem guza. I pierwszy raz sobie rozciąłem rękę, trzymając za ostrze. Au! I witam wszystkich ponownie, oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejną część, jakże fascynującą, przedstawiającą arsenał demonów. Szaberling. Pierwsza broń palna produkowana masowo na potrzebę diamentowej szarży. Magazynek po opróżnieniu staje się granatem odłamkowym, jeśli strzelec zna się na magii. Tak, o tym nie wspominałem właśnie. Szaberling S jeden M D. To może znaczyć, z tego co pamiętam, model dla demona, tak gabarytowo, bo jest M P D, model pogromca demonów właśnie też dla ludzi. Smocza morda, miecz noszony na przyjęciach i wszelkiego rodzaju zabawach. Nie wiem, czy kiedyś go zrobię, mimo że konstrukcyjnie nie jest aż taki trudny, ale nie wiem, czy warto. Na pewno może kiedyś, jak będę miał czas i miejsce, żeby go trzymać. Śmigło. Broń z ostrzami po obu stronach. Jest niewiarygodnie niebezpieczna, można łatwo zranić samego siebie. Oczywiście jak umiesz, to czemu by nie? Maczeta radnego. Ostrze tej maczety jest ręcznie szarpane, przez co jest to groźna broń. Bez sześciu maczet radnych nie można rozpocząć posiedzenia Rady Sześciu. Teoretycznie, a w praktyce to tam czasami można na to było przymknąć oko. Sztylet generalski. Sztylet z wbudowanym systemem sprężynowym wystrzeliwującym zatrute strzałki. Spuścik jest tu, tu są dziurki. Dwie strzałki wchodzą na raz i dwie strzałki raczej od razu wylatują też na raz. Jak jedna nie trafi, to może trafi druga. Księżycowe ostrze. Tak, z produkcją takich broni zawsze mam problem, bo trzeba jakąś bardzo szeroką deskę i bardzo dużo materiału idzie do śmieci. Jako że ta broń jeszcze jest krótka, ma siedemdziesiąt centymetrów, to bardzo możliwe, że można by było nie odzyskać nic z tych elementów albo zrobić jakieś krótkie sztyleciki. A sztyletów to ja już mam za dużo. Wolę raczej duże bronie, ale na duże broni nie mam z kolei miejsca. Włócznia Agara. Prosta, potężna włócznia należąca do króla Agara. Bardzo wręcz prosta. W wycięciu to już na pewno.
I całe życie z nią chodzi, nie zmienia broni zazwyczaj. Królewska tarcza pogromcy. I teraz zaczynamy serię broni królewskich, pogromcowych, tak, <laughs> jakby to nazwać. Jest symbol wojny, alchemii, Armagedonu. I krótki królewski miecz pogromcy. I te bronie wszystkie są czerwone. Królewski sztylet pogromcy. Kosa Owengara, tak, Owengar już miał pod koniec swojego y, karierowego zwieńczenia, które się nie skończyło w sumie, piękną kosę. Taką ładną, na pewno jej nie zrobię w życiu. Znaczy nie, no może kiedyś zrobię, jak się porwę na to. Dobra. Królewski miecz pogromcy. I to jest miecz krótki jeszcze, tak? Tu mamy królewską klingę pogromcy. Nie wydaje mi się, żebym ją zrobił. Jeśli chodzi o serię królewskich broni pogromcy, to zrobiłem ich bardzo mało. Królewski Greatsword pogromcy. Bardzo chciałbym go kiedyś zrobić. Żeby był równie ambitny i potężny jak ten pierwszy. Aczkolwiek prawdopodobnie już nie zrobiłbym go z tak grubego drewna, jakie było tamto, tylko raczej z cieńszego. Królewski Slayer pogromcy, też czerwony. Królewska włócznia pogromcy, czarno-czerwona, trochę inaczej skonstruowana, może ładniejsza od tej oryginalnej, zwykłej. Królewska kosa pogromcy, taka sobie wizualnie według mnie, ale nie miałem jakiegoś takiego natchnienia. Królewski młot pogromcy, to już byłby bardzo ciężki do zrobienia. Najlepiej przydałoby się mieć klocek drewna i tą piłę taśmową, taką co się kręci, taki brzeszczot dookoła w maszynie i umożliwia właśnie wycięcie takich kształtów, bo ręcznie to można było się zachytać, a nie to wyciąć. Królewski rapier pogromcy. Kurde, ja mam wrażenie, że kiedyś tą broń robiłem, albo przynajmniej projektowałem. Hmm. Musiałbym zajrzeć sam do swoich odcinków i filmików. Długi królewski miecz pogromcy to ten na pewno zrobiłem. Jestem tego raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny. Królewski łuk pogromcy tak samo mało przydatny i skuteczny i praktyczny, jeśli chodzi o replikę, jak i ten zwykły pogromcy, tak? Tu mamy Gatlingera, czyli minigana, karabin Gatlinga, tylko właśnie mechaniczny. Trzeba samemu kręcić korbką, żeby to sobie strzelało. Elektryczny ogłuszacz magiczny. Tu się naciąga rączkę, to się robi hu, powstaje ładunek elektryczny i po wyzwoleniu robi bum i strzela ludzi.
Tu mamy młot iskrowy. To jest broń, która ogłuszy nawet smoka. No oczywiście trzeba było odpowiednie parametry do tego zrobić i przygotować to, tak? Żeby nie zabiła, a ogłuszyła. Tu mamy ogłuszającą lancę. Broń ciężka, która wystrzeliwuje alchemiczny promień po naciśnięciu spustu. I to zazwyczaj takiej broni się używało jednorazowo, czyli jest bitwa, szarżuje się. Pierwszy cios to tym robi się bum, to się odrzuca i wyciąga się już normalną broń, bo na bliski dystans nie ma sensu tym walczyć. To jak pamiętam, była gra Tera Online i w niej się właśnie walczyło takim gościem, co miał tarczę i miał właśnie lancę i walka nim była w sumie bez sensu, jeżeli nie miało się drużyny, bo on tylko bronił, a skuteczność w walce była chyba raczej nikła. Łuk uderzeniowy. Też z funkcją ładowania elektrycznego. Wyrzutnie obrogłuszy. Broń strzelająca obrożami elektrycznymi. Tak wygląda obroża. Jest specjalnie naładowana magicznie. Wyrzutnia dosyć no, specyficzna widać, ponieważ ta obroża jak się rozłoży, to to całe bydle musi być takie duże, żeby to, to ta obroża nie chlapła i se nie wyleciała i nie przekoziołkowała, tak? Dziwna konstrukcja, ale potrzeba matką wynalazków. Kastet uderzeniowy, kolejna broń elektryczna, ogłuszająca bardziej niż zabijająca. Pryzmat ręczny, czyli wyrzutnia laserowa używająca energii demona, czyli magią się ładuje yy, kryształ i kryształ robi wzium i pum i łubudu bęc. Uluminator. Działo laserowe anihilatora dalekiego zasięgu napra- napędzane ulumą i magią anihilatora. Bierze sobie, wsadza łapkę i pum pum robi. Łańcuch dla ozdoby teoretycznie, ewentualnie się go jakoś wiesza pod sufitem, żeby na przykład broń wisiała i nie trzeba było się męczyć z podnoszeniem jej. Berło piorunujące. No, eteryczny kij magiczny, który emanuje potężną energią. No i myślę, że w tym odcinku to już by było na tyle. Nie ma co szaleć z ilością, żebyście się nie zmęczyli. A dobra, zrobimy jeszcze trochę. Jeszcze jedna stronka, bo czemu by nie. Tu mamy kostur wodza. Kostur wodza plemienia. Agernanus miał kiedyś podobny kostur, ale go zniszczył przy kolonizacji otchłani. A później używał miażdży czaszki, którą zapewne za chwilę zobaczycie. Granitowy podcinacz tętnic. Broń należąca do rdzennych plemion otchłani. I znowu pytanie, tak jak przy sztandarach, skąd mają czaszki istot podobnych do ludzi? Albo przynajmniej czaszki były podobne, może reszta już nie. Szabla eteryczna, miecz, który wykorzystuje energię wiatru, aby przeciąć metal. Czary mary hokus pokus, tak? Berło alchemiczne.
Tak, chyba zaraz się zacznie seria z berłami. No, berła to akurat rzecz takie bardziej skomplikowane, nimi się nigdy nie zastanawiałem, czy je robić. Tutaj są takie blaszki, jak na przykład na sztandarach szkolnych są. Mówię, sztandaru, tych bereł raczej nie będę nigdy robić, chyba żebym kiedyś się dorwał do jakiejś zajebistej tokarki. Kopia bitewna. Tutaj ma taką końcówkę jak rakieta. To też wiadomo, kopia, jak już mówiłem, jednorazówka, później się wyciąga miecz. Tarcza falowa. Dlaczego falowa? Bo może przez to, że jest duże, jak się machnie, to się fala wygeneruje. Katana na smoki. Czy koniecznie pomoże w walce ze smokami? To nie wiem. Aczkolwiek jak się komuś powie, że to jest katana na smoki, to może pójdzie walczyć ze smoki i w końcu da ci spokój, nie będzie ci dupy zawracać. Miecz łowcy smoków. To jest ten wielki, legendarny miecz łowców smoków, który kiedyś pokazywałem na rysunku, należący do twórcy Gildii Łowców Smoków, nielegalnej, terrorystycznej organizacji zrzeszającej osoby, które chcą zabić smoki, a nie je pokonać. Po prostu wytępić. Srebrny miecz. Miecz srebrny noszony, żeby na przykład zwalczać możliwości wypaczenia poprzez śmierć. Kiedyś o tym już wspominałem, bodajże. I ząbek. Dlaczego ząbek? Bo tu ma ząbek urwany, jakby to powiedzieć. Znaczy wiadomo, że specjalnie, ale, ale ząbek. Dosyć specyficzny, metr trzydzieści. Czyli jak to ma metr trzydzieści, to to jest bardzo grube. Bardzo dużo materiału trzeba było z drewna poświęcić, żeby zrobić taką broń. No ale może by była wizualnie jakaś taka w miarę. No, także teraz już sobie odpuścimy, żeby nie przedłużać. To by było na tyle i do następnego odcinka.